Obowiązkowe tablice rejestracyjne dla elektrycznych hulajnóg i rowerów elektrycznych. To tylko jeden z pomysłów, jakie w ostatnim czasie pojawiły się w interpelacjach poselskich składanych przez parlamentarzystów do Ministerstwa Infrastruktury. Są też inne pomysły. Widać, że posłowie wyraźnie ostatnio ożywili się w kwestii regulacji dla elektrycznej mikromobilności, zaczęli wykazywać własną inicjatywę w tej dziedzinie, a co jeszcze postulują, zapraszam.
Partnerem aktualności SmartRide jest Electricall, salon sprzedaży i ogólnopolskie centrum serwisowe pojazdów elektrycznych.
Partnerem jest Velofy kropka P L, ubezpieczenia elektrycznych rowerów i hulajnóg dla klientów indywidualnych oraz biznesu.
Przyczyny tej wzmożonej aktywności posłów są, jak sądzę, dość jasne. Temat wypadków dzieci i młodzieży na hulajnogach elektrycznych, temat nienormatywnych rowerów elektrycznych, czy jak wolą niektórzy pseudorowerów, plus bardzo mocne nagłaśnianie obu tych tematów w ostatnim okresie w mediach, to wszystko najwyraźniej przyciągnęło uwagę także parlamentarzystów. No i teraz, jakie konkretnie rozwiązania proponują? Pamiętajcie tylko proszę, że to, co usłyszycie, to nie są jakieś nasze opinie, tylko fragmenty interpelacji, ich streszczenia i cytaty. Posłanka Henryka Krzywonos-Strycharska, parlamentarzystka Platformy Obywatelskiej, w interpelacji z końca września postuluje wprowadzenie obowiązku rejestracji hulajnóg elektrycznych i rowerów elektrycznych oraz nadania tym pojazdom tablic rejestracyjnych. W mojej ocenie wprowadzenie obowiązku rejestracji oraz nadania tablic rejestracyjnych hulajnogom i rowerom elektrycznym przyczyniłoby się do zwiększenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ułatwienia organom ścigania identyfikacji sprawców wykroczeń i wypadków, wzmocnienia odpowiedzialności użytkowników za swoje zachowania na drodze, ograniczenia anonimowości sprzyjającej łamaniu przepisów. Czytamy w jej interpelacji. Ja obserwuję czasem w komentarzach na naszym kanale, czasem gdzieś szerzej w mediach społecznościowych, że sam koncept wprowadzenia tablic rejestracyjnych miewa poparcie nawet samych użytkowników tych lekkich pojazdów elektrycznych, właśnie jako sposób na zmniejszenie tej często podnoszonej anonimowości użytkownika, który przecież niejednokrotnie ma jeszcze dodatkowo twarz ukrytą pod kaskiem full face. No, z tym jednak zastrzeżeniem, że ci użytkownicy, którzy to popierają, zarazem na coś liczą. Tutaj można sobie wyobrazić taką wizję, że w parze z narzuceniem tablic rejestracyjnych, czyli zmniejszeniem anonimowości, a co za tym idzie zwiększeniem odpowiedzialności, idzie równolegle pewne poluzowanie przepisów dla lekkich pojazdów elektrycznych. W przypadku hulajnóg chodziłoby tu zapewne w pierwszym rzędzie o kwestię maksymalnej dozwolonej prędkości, obecnie to jest te nieszczęsne dwadzieścia kilometrów na godzinę, czy zwiększenie możliwości jazdy po jezdni, na przykład do takiego poziomu, jak mają rowerzyści.
No i wtedy, przy założeniu oczywiście, że pozostałaby możliwość jazdy po infrastrukturze rowerowej, absolutnie kluczowa w tej dziedzinie, to dodanie tablic rejestracyjnych jako pewien środek uspokajający społeczeństwo, a także o jakimś pewnym zastosowaniu egzekucyjnym mogłoby mieć sens. Problem w tym, że w obecnej atmosferze ja w ten scenariusz poluzowania kompletnie nie wierzę. No wiadomo, same tablice rejestracyjne to jest tylko dodatkowy koszt i biurokracja. Tu mogą się Państwo wypowiedzieć w komentarzach. Następny temat. W innej interpelacji do Ministerstwa Infrastruktury złożonej przez ośmioro posłów Koalicji Obywatelskiej, z których pierwszą wymienioną jest pani Katarzyna Matusik-Lipiec, autorzy podnoszą kwestię narastającej ostatnio skali wypadków z udziałem najmłodszych użytkowników hulajnóg elektrycznych. Oto fragmenty. Karta rowerowa nie uwzględnia specyfiki hulajnóg elektrycznych, które są szybsze, bardziej niestabilne i wymagają innej reakcji na zagrożenie. Szkolenia w szkołach podstawowych nie zawierają wiedzy o elektrycznych hulajnogach, a nauczyciele często nie mają dostępu do aktualnych materiałów edukacyjnych. Wyzwanie stanowi nie tylko ustanowienie odpowiednich przepisów, ale także skuteczne ich egzekwowanie. Dzieci poruszają się na hulajnogach zarówno w mniejszych miejscowościach, gdzie brakuje patroli służb porządkowych, jak i w dużych miastach, gdzie funkcjonariusze nie są w stanie skutecznie egzekwować przepisów wobec tysięcy użytkowników. W efekcie dochodzi do sytuacji, w których hulajnogami kierują dzieci nie posiadające żadnych uprawnień, nieświadome zagrożeń ani konsekwencji, czytamy w interpelacji. Czy ministerstwo rozważa aktualizację programu przygotowania do karty rowerowej, tak aby obejmował również korzystanie z hulajnóg elektrycznych lub wprowadzenie nowej formy uprawnienia, na przykład karty hulajnogowej, dostosowanego do specyfiki hulajnóg elektrycznych? Takie pytanie zadają autorzy interpelacji. Karta hulajnogowa brzmi może trochę zabawnie, ale o tym, że system szkolenia i wydawania dzieciom kart rowerowych jest mocno odklejony od realiów i praktyki, o tym usłyszałem nawet ostatnio z ust urzędnika dość wysokiego szczebla zajmującego się w Polsce kwestiami bezpieczeństwa ruchu drogowego. Jak się więc zdaje, ta interpelacja akurat dotyka realnego problemu. Mi akurat bliższy jest scenariusz, w którym podnosi się wiek, od jakiego wolno jeździć hulajnogą elektryczną, a może nawet wprowadza zamiast karty rowerowej uprawnienia A M, czyli takie jak na motorower od czternastu lat. To wszystko, mówiąc zupełnie otwarcie, w celu zmniejszenia i przeselekcjonowania tej grupy użytkowników młodocianych, grupy zdecydowanie najbardziej problematycznej, tej, której zawdzięczamy ten obecny kryzys wizerunkowy wokół elektrycznych hulajnóg. Jak się domyślam, tu również opinie mogą być różne. Ponownie zapraszam do komentowania.
Premierowa edycja największych w Polsce targów technologii dla elektromobilności. Od osiemnastego do dwudziestego listopada. Sprawdź na e mobility expo kropka p l.
A teraz kolejna niedawna interpelacja z sierpnia poseł Jolanty Niezgodzkiej, również z Koalicji Obywatelskiej. Skupia się z kolei na nieprzepisowych rowerach elektrycznych i brzmi srogo.
Autorka pisze w niej między innymi o istnieniu w sieci całych stron poświęconych dokonywaniu zmian w budowie roweru elektrycznego, mających za zadanie na przykład zwiększyć pułap, do którego napęd wspomaga jazdę kierowcy. Można również znaleźć w internecie szeroki katalog narzędzi i specjalnego oprogramowania służącego stricte do zwiększania pułapu prędkości, do której rower elektryczny wspomaga jazdę użytkownika, pisze Niezgodzka.
Rozwiązaniem proponowanym przez posłankę K O byłoby wprowadzenie surowej karalności już za samo dokonywanie w sprzęcie modyfikacji.
Interesujące są przyjęte we Francji przepisy szczególnie penalizujące nielegalne tuningowanie roweru elektrycznego w celu zwiększenia jego mocy oraz pułapu wspomagania jazdy. Za taki czyn przewidziane są kary do trzydziestu tysięcy euro lub nawet rok pozbawienia wolności, podpowiada autorka interpelacji. I pyta ministra infrastruktury między innymi o to, czy i kiedy planuje podjąć działanie skierowane przeciwko nielegalnej modyfikacji rowerów elektrycznych, czy planuje poddać kontroli handel narzędziami i oprogramowaniem potrzebnym do nielegalnej modyfikacji rowerów elektrycznych oraz czy pracuje nad wprowadzeniem w Polsce przepisów szczególnie penalizujących nielegalne modyfikowanie rowerów elektrycznych ponad ustalone normy. To były cytaty z fragmentów interpelacji.
No, tutaj chodzi o to, że obecnie niedozwolone, a co za tym idzie karalne, jest używanie nieprzepisowego, w tym przypadku roweru elektrycznego, na drodze publicznej. Natomiast samo modyfikowanie parametrów sprzętu, czy to samemu, czy jako usługa serwisowa, nielegalne nie jest. Posłanka rządzącej koalicji postuluje, aby nielegalne się stało, a w ślad za tym karalne. I w tym kontekście przywołuje te trzydzieści tysięcy euro karę i do roku więzienia, które obowiązuje jakoby we Francji. Ja to sprawdziłem bardzo pobieżnie, ale wygląda na to, że rzeczywiście od kilku lat takie prawo we Francji jest. Nie wiem jak Państwo, ja tam się cieszę, że mieszkam w Polsce, a nie we Francji, chociaż rzeczywiście nie to jest tym głównym powodem. Interpelacji w interesującej nas dziedzinie było ostatnio więcej, bardziej szczegółowo opisujemy je na smartride kropka p l. Interpelacja to jest pytanie lub apel skierowane przez posła do właściwego resortu. To nie jest część procesu legislacyjnego i sama w sobie niczego nie powoduje. Przykładowo posłanka Paulina Matysiak składała bodajże dwie, czy może nawet trzy interpelacje o to, żeby dopuścić montowanie siodełka w hulajnogach elektrycznych. To rozwiązanie jest często i chętnie wykorzystywane przez seniorów, którym ułatwia życie, no i dzięki temu nie wchodziliby oni w konflikt z prawem. Ale została, mówiąc kolokwialnie, przez resort infrastruktury spławiona.
Te pomysły, o których dzisiaj usłyszeliście, może czekać dokładnie ten sam scenariusz. Zarazem jednak to wzmożone zainteresowanie posłów tworzy jednak pewien kontekst i atmosferę, która może mieć znaczenie w momencie, gdy temat zmian w przepisach i regulacjach dla lekkich elektryków znajdzie się już w faktycznym procesie legislacyjnym. A tak się na pewno stanie, nawet już się to dzieje, bo są co najmniej dwa projekty ustaw autorstwa Ministerstwa Infrastruktury, które ten temat podejmują. Jeden z nich to zmiany w kodeksie drogowym nakładające obowiązek jazdy w kasku przez osoby do szesnastego roku życia, a drugi to koncepcja Ministerstwa Infrastruktury, aby poddać rynek hulajnóg elektrycznych w kontekście technicznym pod nadzór transportowego dozoru technicznego. No i wtedy to jest tak, że w toku debaty parlamentarnej nad tymi projektami mogą się pojawiać różne nowe pomysły w temacie. Nie dalej jak dziś na Komisji Infrastruktury, która debatowała nad tą wspomnianą ustawą o kaskach, padła propozycja poprawki podnoszącej dopuszczalny wiek, od którego wolno jeździć hulajnogą elektryczną, do trzynastu lat. Takich różnego rodzaju zmian może być więcej. Będziemy to śledzili, opisywali i raportowali na kanale. Zapraszam do śledzenia naszych mediów. Dziękuję bardzo, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.